Siema, tu Dawid, witam na kanale, witam po dłuższej przerwie, no i mam nadzieję, że dzisiaj przychodzę z czymś w miarę ciekawym. Ostatnio miałem trochę robótki, no jak widać taki kubełek wiórów jest. Rzućmy z bliska okiem. Taki brykiecik. No i właśnie, jak to powstało. No tak na zło mi się nie chce z tymi wiórami jeździć. Po pierwsze, że to tak jak się do auta wrzuci taki kubeł, no to połowa tych wiórów, może nie połowa, no ale część wylatuje i gdzieś się tam syf robi. Miejsce w garażu zajmuje. No i zrobiłem sobie taki kominek. Jest to profil chyba dziesięć na dziesięć, ścianka piątka albo szóstka. Tu zrobiłem taki tłoczek. Widać już trochę się tu odbiło na nim. No i a, tu są takie klucze, że jak dajemy później kolejny element, to ma tu taką śrubkę, no i to po prostu się wsadza, przesuwa. No i potem jak się skończy to tłoczyć, no to nie ma tak, że się to wszystko wypada spodem, rozsypuje, tylko tak się trzyma w kupie mniej więcej. No i co, pokażę pewnie jak to działa. No, więc co, pierwsze pakujemy rurę tak ciasno jak się da. E, może nie będę to pokazywać, bo jedną ręką trochę ciężko. E, zapakuję i jedziemy dalej. No już założono na prasę. Jak to wygląda? No, tłoczysko tutaj wgniata tłoczek. Tutaj jak widać jest taka blaszka, że jak sobie to ładuję gdzieś na ziemi, to żeby te wióry wszystkie nie wylatywały. No ale do prasowania wiadomo, ileś tam ton naciśnie, to się nie utrzyma to na takich małych nóżkach. Więc wykorzystuję oryginalny kamień. Wsuwam go sobie tutaj. Po wsunięciu tego kamienia wyciągam sobie tą zapadkę. E, właśnie zapomniałem, trzeba było jeszcze to złapać e, tym ściskiem tutaj, bo no troszkę te wióry sprężynują, jak widać teraz to poszło trochę w bok, więc no dobra, trzeba to złapać klamrą. No, e, już jest złapane klamrami i właściwie e, no, powinienem wyciągnąć tą zapadkę dopiero jak to będzie złapane. No i teraz co? Mamy tłoczysko tu, zamykamy zawór, no i pompujemy. Oczywiście pamiętamy, żeby wyciągnąć sworznia. No i jedziemy. Jak się trochę wgniotło, cofamy tłoczysko, bierzemy kostkę, no i wsadzamy ją tu. Oczywiście czekamy, żeby się cofło. Cofło się. Tu wsadzam, przesuwam. No i powtórka. Już wsadziłem ostatni dystans, no i jest ostatnie pompowanie. No i teraz trzeba się już przełączyć na tą mniejszą pompkę.
Dobiłem do piętnastu ton, spuściłem kapeczkę ciśnienia, tak żeby było to jeszcze tutaj wszystko naprężone. Teraz trzeba odkręcić te obejmy. Jest odkręcona jedna, druga. Dobra. Teraz można spuścić już ciśnienie do zera. No jak widać, cofło się kapkę, podniosło nam to odrobinkę. No i teraz trzeba co? Wyciągnąć zawleczkę. Tłok sobie idzie. Zaczyna popychać, no i tu wychodzi nam. Tylko teraz muszę to jedną ręką pompować, drugą tutaj łapać od spodu. Jeszcze nie mam tutaj żadnego chwytacza. No i jest klops. Zbijają się całkiem spoko. Ten tutaj pierwszy taki e, trochę luźny, no bo to były pierwsze próby, tam jeszcze miałem nie do końca zrobione te dystanse dobre, trochę się pogięły. Teraz już prasa tak do dziesięciu do piętnastu ton sobie roboczo odogniatam, no i fajne wychodzą kosteczki. Tylko no co, trzeba by się teraz zastanowić, czy w tym czasie, w którym robiłem te kosteczki, no bo to jednak jest tu ich szesnaście sztuk, szesnaście tych cykli prasą, dogniatanie, robota, czy nie szybciej może by jakoś skoczyć na raty z tymi kubełkami na złom, no. Trzeba by nad tym się zastanowić, czy to ma sens taka robota, no. Na pewno fajnie, że można to sobie jakoś zmniejszyć i schować teraz fajnie do pudełka. Yy, nie wiem, czy wspomniałem tutaj to wszystko, to są te trzy pudła, które były na początku, ale jeszcze sobie posprzątałem w tokarce wannę, yy, tutaj na ziemi wszystko, więc no może takie cztery kubły w sumie były i no wyszło teraz coś takiego. Jakby to wsadzić do tego jednego kubełka, no to połowa będzie, więc można powiedzieć, że chyba osiem razy zmniejszamy objętość tych wiórów. No więc wynik chyba fajny, no ale no troszkę czasu na to schodzi. Teraz pytanie, czy to ma sens taka zabawa. No gadżecik sobie chyba zostawię, poużywam jeszcze troszkę, zobaczę. Pewnie tak, może jak się będzie raz wannę czyścić, cały wsad się tutaj wrzuci do tego, raz gniecie, to nie będzie takie odczuwalne jak teraz w sumie szesnaście razy to ugniatałem, no bo to już troszkę trzeba było się ssapać. No, tak więc tyle. Na razie. Cześć.